Zapraszam do obejrzenia krótkiej relacji z przejazdu północną częścią Orlich Gniazd. Swoją wycieczkę rozpoczynam w Olsztynie, a dokładnie pod Zamkiem Olsztyn. Szlak Orlich Gniazd to jeden z najstarszych polskich szlaków turystycznych. Przebiega przez województwo śląskie i małopolskie, łącząc Częstochowę z Krakowem. Szlak oznaczony jest kolorem czerwonym i ma trzy warianty: pieszy sto sześćdziesiąt kilometrów, rowerowy sto dziewięćdziesiąt kilometrów i konny. Szlak Orlich Gniazd prowadzi po przepięknych terenach Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Podziwiać można malownicze wapienne wzgórza, na których w czternastym wieku za sprawą Kazimierza Wielkiego powstawały zamki mające strzec ówczesną stolicę Kraków i chronić granic państwa. Tak jak orły budowały swoje gniazda, tak i zamki usytuowano na wąskich skałach, co sprawiało, że były bardzo trudne do zdobycia. Stąd powstała nazwa całego systemu średniowiecznych zamków – Orle Gniazda. Po dwunastu kilometrach mojej wycieczki docieram do Pustyni Siedleckiej. Piaski na Pustyni Siedleckiej to pozostałość morskiego dna z okresu Górnej Jury. Jest to jeden z największych piaszczystych obszarów na Wyżynie Krakowsko-Częstochowskiej. Choć jest znacznie mniejszy od Pustyni Błędowskiej, piaski zajmują tu obszar dwudziestu pięciu hektarów. Legenda głosi, że diabeł, który gonił uciekającego na kogucie Twardowskiego, był tak blisko, że otworzył bramy piekielne, a wydobywający się ogień wypalił ziemię, zamieniając ją w pustynię. Szlak Orlich Gniazd prowadzi rowerzystów za pomocą znaków typu R jeden. Rower na białym tle z paskiem koloru czerwonego pojawia się na tabliczkach i tym oznakowaniem powinniśmy się kierować. Niestety na szlaku pozostały jeszcze stare oznakowania na drzewach czy ogrodzeniach, są one nieaktualne. Poza tym spotkać można znaki z kilometrażem do najbliższych miejscowości oraz tabliczki z odległością i kierunkiem jazdy do pobliskich atrakcji turystycznych.
Po dwudziestu kilometrach wycieczki docieram do Pałacu Raczyńskich w Złotym Potoku. Pałac powstał na miejscu zamku, a wcześniej dworu obronnego z wieżą, stojącego tutaj od końca trzynastego wieku. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku w pałacu przebywał wieszcz Zygmunt Krasiński z rodziną. Ostateczną, neoklasycystyczną formę budynek uzyskał na początku dwudziestego wieku, po przebudowie dokonanej przez hrabiego Karola Raczyńskiego. Po krótkiej przerwie przy Pałacu Raczyńskich kieruję się na północ w stronę następnej atrakcji, Bramy Twardowskiego. Brama Twardowskiego to skalny ostaniec będący bramą do Lasów Złotopotockich. Ten charakterystyczny ostaniec skalny ma otwór przypominający bramę. Symbol terenu północnej Jury, nazwany tak przez Zygmunta Krasińskiego. Ostaniec związany jest z legendą o czarnoksiężniku Twardowskim, który dosiadając koguta odbił się od skały i poszybował na księżyc, wybijając w wapieniu dziurę. Kolejnym punktem na mojej trasie jest rezerwat przyrody Ostrężnik, na terenie którego znajdują się relikty średniowiecznego zamku obronnego oraz niewielka jaskinia. Zamek w Ostrężniku uważany jest za jedną z najbardziej tajemniczych twierdz, jakie spotkać można na całym szlaku Orlich Gniazd. Krąży o nim wiele miejscowych legend i podań, które opisują ukryte wewnątrz stanowiących część podziemnej jaskini lochów zamkowych niezwykłe skarby.
Kolejnym punktem mojej wycieczki są zamek w Mirowie oraz zamek w Bobolicach. Skoro zamki, to musi być odrobina historii. Zamek w Mirowie powstał najprawdopodobniej w czternastym wieku. Początkowo służył jako strażnica, chociaż nie stanowił nigdy ważnego punktu na mapie Rzeczpospolitej. Zamek Bobolice powstał prawdopodobnie wcześniej niż ten w Mirowie. Pierwsze wzmianki o zamku pochodzą z początku czternastego wieku. Pomiędzy zamkami rozciąga się półtorakilometrowy obszar pełen wspaniałych formacji skalnych. To właśnie poprzez Grzędę Mirowską prowadzi czerwony szlak Orlich Gniazd. Oprócz tego, że jest to obszar bardzo malowniczy, to posiada również głęboką historię. Podczas spaceru możemy podziwiać panoramę okolicy uświetnioną widokiem zamku Mirów i zamku Bobolice. Skały mirowskie stanowią też łakomy kąsek dla miłośników wspinaczki skałkowej. W ciągu ostatnich kilku lat drogi wspinaczkowe zostały odrestaurowane. Ostatnią atrakcją na trasie są kamienne zabytkowe stodoły w miejscowości Żarki. W bliskim centrum miasta znajduje się zabytkowy zespół stodół. O ich uroku decyduje biały jurajski kamień i cegła, bo z tych materiałów wykonano żareckie stodoły. Powstały poza zwartą zabudową miasteczka ze względu na pożary, które nawiedzały Żarki w dawnych wiekach. Na przełomie dziewiętnastego oraz dwudziestego wieku wybudowano kilkadziesiąt stodół, w których przechowywano plony oraz sprzęt rolniczy. Pierwotnie budynki były drewniane i kryte strzechą, budowano je w rzędach.
Najprawdopodobniej w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku większość z nich uległa zniszczeniu, a w ich miejscu powstały obiekty murowane z kamienia wapiennego i cegły, kryte dwuspadowym dachem o bardzo charakterystycznym rdzawym kolorze. Do dziś zachowała się blisko czterdzieści stodół, które w większości stanowią własność prywatną. W jednej ze stodół należących do samorządu gminy organizuje się imprezę cykliczną Kupiecki Sąsiek w Żareckiej Stodole. Szlak Orlich Gniazd to jeden z najdłuższych, najpiękniejszych i najciekawszych szlaków w Polsce. W pięknych okolicznościach przyrody można podziwiać wszystkie zamki i dzieła królów. Gorąco polecam i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Cześć!